Biegniemy cały czas na terenie boiska. Wszyscy zawodnicy są na starcie. Chciałabym bardzo serdecznie w imieniu organizatorów Rady Naczelnej Polonii Australijskiej oraz Klubu Sportowego Polonia Plumpton powitać wszystkich Państwa, a szczególnie gości, którzy przyjechali z daleka, z innego stanu.
No.
Pan ambasador Michał Kołodziejski, pan Łukasz Graban, pierwszy sekretarz ambasady.
Monika.
Oraz witamy bardzo serdecznie domownika z Nowej Południowej Walii naszego, panią konsul generalną doktor Monikę Kończyk.
Z ekipą.
Z ekipą, z ekipą. Również z panią konsul Joanną Spłukawską, z całą rodziną, która również bierze udział w biegu. Proszę Państwa, po raz trzeci organizujemy Polonijny Bieg Niepodległości, którego inicjatorem jest Polski Komitet Olimpijski oraz Stowarzyszenie Wspólnota Polska, a finansowany to przedsięwzięcie jest przez Kancelarię Premiera Rady Ministrów w ramach pomocy finansowej Polakom i Polonii na całym świecie.
Witam Państwa bardzo serdecznie ponownie na trzeciej edycji Biegu Niepodległości. Dziękuję za tak liczne przybycie. Więc w tym roku troszeczkę inaczej trasa będzie przebiegała niż w roku poprzednim. Linie są wyznaczone, start mamy z tej, z tej, z tej, z tej, z tej pozycji tutaj. Biegniemy do końca boiska po prawej stronie wzdłuż linii wyznaczonej na końcu. Wracamy tu za bramką. Przebiegamy tutaj pomiędzy te dwa banery. Dalej biegniemy górą za tym czerwonym samochodem. Zawracamy za drugim y, słupem oświetleniowym, zawracając z powrotem obok tego samochodu czerwonego. Tutaj kończy się pierwsze okrążenie. Robimy tak trzy razy. Trzy okrążenia, tysiąc dziewięćset osiemnaście metrów.
Proszę Państwa, tym, którzy skończyli, prosimy na start, na linię tutaj tysiąc dziewięćset osiemnaście dwadzieścia dwadzieścia.
Number one, number two, number three. Seven. Number one, number two, number three.
Where are our three winners?
Tutaj są oni.
A trzeci? Okay.
Tak jest, brawa!
Podzielić się, podzielić się
Woda, woda teraz.
Right first. They are Roger Lawoński. Roger, brawo! Brawo dla Rogera. Robert Kowalczyk. And Erik Lawoński. Poproszę pana ambasadora, panią konsul. Pan ambasador. Pan ambasador wręczy trzy medale
pierwszego miejsca.
Trzy pierwszego miejsca trzem naszym zwycięzcom. Przypominam, Robert Lawoński, Robert Kowalczyk i Erik Lawoński.
Gratuluję. A teraz spontanicznie.
A teraz proszę się ustawić.
Może po dekoracji zrobimy, tak? Po dekoracji zrobimy.
But this is my first time coming first, so it's a good feeling.
What about last year?
I came third last year.
Jestem od Quakers Hill. To jest pierwszy raz, co przybiegłem i byłem drugi.
This is my second time uh, doing this race. Uh, last time I came sixth, and this year I came third. So.
Marysia jest? Jest Marysia. Jest. A, to ja to je zrobię, ja oni zrobią, a potem Dobra.
Czy wszyscy już są
Dobra jest?
Polska! Bardzo dobra inicjatywa. Fajnie było dzisiaj spędzić czas na biegu Niepodległości. Myślę, że za rok będzie jeszcze lepsza kondycja nas wszystkich i będziemy kolejne medale wygrywać. Bieg Niepodległości tysiąc dziewięćset osiemnaście dwadzieścia zakończony.
Przede wszystkim gratuluję wszystkim uczestnikom i dziękuję organizatorom Klubowi Polskiemu, Sportowemu Klubowi Polonia w Plumpton i em, Zarządowi Rady Naczelnej Polonii Australijskiej. To naprawdę cenna inicjatywa wpisująca się w obchody niepodległości, które w tym roku oczywiście były inne, ale zróżnicowanie tych obchodów właśnie raz przez sport, raz przez wideokonferencję, raz przez e, bardziej tradycyjne formuły pokazuje, że możemy świętować wspólnie w różnych konfiguracjach i docierać do różnych pokoleń Polaków. Dziękuję wszystkim, którzy uczestniczyli. Dziękuję bardzo i gratuluję.
Ja bardzo dziękuję naszym dostojnym gościom, tym, którzy przybyli z daleka z Canberry, pan ambasador, pan e, Łukasz Graban, pani konsul e, generalny, która zaszczyciła nas swoją obecnością. Wszyscy aktywną obecnością startowali w biegu. Dziękuję klubowi Polonia w Plumpton za wspólną pracę, jak zawsze bardzo dobrą i, i myślę, że będziemy to kontynuować w przyszłości. Wszystkim uczestnikom i zapraszamy już dzisiaj na czwartą edycję Biegu Niepodległości za rok.
Ja bym, ja bym chciał podziękować wszystkim za udział w biegu. Jestem bardzo zaszczycony tym, że <clears throat> Bieg Niepodległości odbywa się na terenie tutaj polskim, sportowym, na terenie ośrodka Polonia w Plumpton. Dziękuję panu ambasadorowi za przybycie, pani Małgorzacie Kwiatkowskiej z Rady Naczelnej za pomoc merytoryczną i, i współpracę z nami, która się bardzo dobrze nam układa. Tak samo pani konsul z, z Monika Kończyk, która przyjechała z konsulatu w Sydney. Bardzo dziękuję wszystkim za udział i jeszcze raz cieszę się, że ten bieg może się odbywać na terenie ziemi polskiej, tu w Sydney, Klubu Sportowego Polonia. Dziękuję bardzo za przybycie.
Ja chciałam jeszcze dodać na zakończenie, że gratulujemy trzem młodym osobom, które wygrały ten bieg. Przybiegły pierwsze i cieszymy się bardzo.
Roger?
Roger, Robert i Erik.
Dziękujemy bardzo.
Thank you.